I zapraszam jeszcze raz na wycieczkę na naszą ujeżdżalnię w stajni Bodzanów. Tu widzimy halę, a tu widzimy cały nasz plac. O, teraz cały. Tam w oddali konie na zimowym pastwisku. One są tam w lasku. Częściowo, część jest też poza laskiem. Tam mają siano w dużych balach. Tutaj nasze pastwiska. Troszkę pod słońce. Nasz plac 51 na 49. Prawie kwadrat. Ogrodzony. Trzy wejścia. Jedno tam w narożniku. Z niego najrzadziej korzystamy. A może jednak z tego przez halę. Drugie i trzecie tam. Stamtąd się idzie ze stajni. Tutaj widać jeszcze naszą wiatę grillową. Na razie jeszcze wszystko schowane pod spód, no bo jest końcówka stycznia, nikt na razie grilla nie pali. Pod spodem jest huśtawka też, którą wyciągamy na zewnątrz i grill. O, tam na podejściu pod halę widać jeszcze kawaletki. I taka ładna panoramka pastwisk. W oddali Kraków, no zamglony, pod smogiem. No niestety. Ale tu u nas na górce fajne powietrze. Takie rześkie.